Wyraź pole prostokąta przedstawionego na rysunku jako funkcję zmiennej x. Podaj wymiary prostokąta o największym polu. Wprowadzam oznaczenia A, B, C, D, E oraz F, tak żeby można było łatwo wykazać podobieństwo trójkątów. I bok F E oznaczę przez Y, bok F A to jest X i bok A D to jest Y. No, jest to prostokąt, czyli dwa razy Y i dwa razy X. Trójkąt F E C i trójkąt A B C wyglądają na to, że są podobne, czyli teraz trzeba tylko uzasadnić podobieństwo trójkątów. Tutaj jest kąt prosty i tutaj jest kąt prosty, czyli w obydwu trójkątach jest kąt prosty i kąt do góry jest wspólny, czyli kąt alfa jest kątem wspólnym, co oznacza, że na podstawie cechy kąt-kąt mogę stwierdzić, że trójkąt F E C jest podobny do trójkąta A B C. Skoro są podobne, to znaczy, że e, mogę ułożyć odpowiednią proporcję, czyli tak, y, bok F E, czyli Y z małego trójkąta, do odpowiadającego mu boku w dużym trójkącie, czyli do A B, to jest cztery, jest tak jak bok F C w małym trójkącie, czyli dwa odjąć x, do boku A C w dużym trójkącie, czyli do dwóch. No i mnożąc proporcję dwa y równa się osiem odjąć cztery x, czyli y jest równe cztery odjąć dwa x. Teraz założenia. Ponieważ y jest bokiem w trójkącie, to znaczy, że musi być dodatni, długość jego musi być dodatnia, co oznacza, że cztery minus dwa x musi być większe od zera. Minus dwa x większe od minus czterech, czyli x mniejsze od dwóch. E, ponieważ jest to długość boku, to znaczy, że musi być też dodatni, czyli x należy od zera do dwóch. I to jest dziedzina do zadania. Taki musi być x w takim przedziale musi się mieścić. Mam podać wymiary prostokąta o największym polu. Pole prostokąta ma być największe. Pole prostokąta to jest x razy y. Teraz podstawiam za y cztery minus dwa x, czyli x cztery odjąć dwa x. W takim razie mogę oznaczyć p od x, czyli funkcja pola p od x to jest minus dwa x kwadrat dodać cztery x. A jest mniejsze od zera, czyli największa wartość maksymalna znajduje się w wierzchołku.
X wierzchołka to jest minus b przez dwa a, czyli minus cztery przez minus cztery, czyli równa się jeden. Zatem pole będzie największe, jeżeli x jest równe jeden. No i teraz tą jedynkę podstawiam do wyliczonego y, czyli w to miejsce. Tutaj jest za x podstawione jeden, czyli y równa się cztery odjąć dwa razy jeden, czyli dwa. Czyli wymiary prostokąta to jest dwa na jeden. dwa to jest ten poziomy bok, a jeden to jest ten bok pionowy.